Okej. A babcia puściła kokolinkę? Cześć, kokolinko. I tak sobie biegasz od rana? Bo musimy zobaczyć, jak się Leghorn czuje. No to dobrze, to jak biegasz, to sobie biegaj. Chodź, Arciu, idziemy zobaczyć do Leghorna. Pytałam babci, czy żyje i mówiła, że żyje. Czemu wy jesteście zamknięci wszyscy? Czemu babcia nie puściła? No myślałam, że trochę lepiej się czujesz, Leghorn. Ona dalej tak ciężko oddycha. Wczoraj w nią wlałam tyle lekarstwa. Czekaj, Arciu, ja to odsunę. Boziu, a ty dalej tak bidoku. Pokaż się. Ja naprawdę myślałam, że ona nie przeżyje nocy. Bo ona tak ciężko oddychała wieczorem. No i nic ci nie daje to lekarstwo, pokaż się. No ale ona nie jest nigdzie napuchnięta, nic, tylko tak oddycha. A nic nie masz w dziobie? Pokaż dziób. Pokaż. Może coś ci utknęło. Nie zobaczę teraz. Trzeba ci dać strzykawką lekarstwo, nie? To jest jeszcze reszta lekarstwa. Ale nie wiem, czy ona jadła, czy to babci się tak wsypało. Pokaż, czy jadłaś. Pokaż. Pokaż, pokaż. Nie, no jadła. Czekaj. Ja już tak myślałam, czy ona się czymś nie zachłysnęła, albo czy coś jej nie wpadło w drogi oddechowe, bo ona jest taka łakoma, tak szybko je. Ale trochę chyba harczy, tak jakby... No ale kurczę, no to jest lekarstwo na mykoplazmę i ono ma szerokie zastosowanie. Nawet jak koty mają koci katar, to weterynarz powiedział, żeby to podawać. To ogólnie to lekarstwo jest na problemy z drogami oddechowymi. No nie wiem, Arciu, jak antybiotyk nie pomaga, to ja już nie wiem, co tej kurze zrobić. Trochę ją wezmę na słońce, ale chyba harczy, no chyba słychać, że harczy. Nie wiem, no dopiero od wczoraj to lekarstwo bierze. A jak się mają kulki? Ale ładna kuleczka. Jaka ładna kuleczka. Już, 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 już. Nie panikować. Przez ciebie te dzieci będą się bały. Dzisiaj musimy chyba Krysi wyrzucić jajka. Bo to bez sensu, żeby ona na nich siedziała. Elvis! Gdzie masz drugą kaczkę? Zobaczcie, jak on jej pilnuje. On zawsze jej tam puka w tą siatkę. No musimy twojej kaczuszce jajka zabrać, wiesz, bo nie będzie nic z tego. Po co ma czas marnować i siedzieć na nich? Ona nawet nie siedzi.
Pokaż, co tu się dzieje. Czemu tak stoisz? Krysia, daję ci jeszcze kilka godzin. Jak za kilka godzin nic się nie wykluje, to wyrzucam. I tamtej kurze też trzeba wyrzucić jajka. W końcu. Tak, Elvis? I musicie nowe jajka zrobić. Nowe dzieci. Tylko teraz się postarajcie, okej? On cały czas do niej gada, żeby wyszła z tego domku. <laughs> Jemu się nudzi, no bo tyle czasu obie na jajkach siedziały. On sam sobie tutaj chodzi. A tak sobie chodziły w trzy, pływały. Zobaczcie, ile wody w bagnie jest. Jak fajnie to wygląda, nie? I ani kaczki, ani gęsi nie jedzą tych roślin, które tutaj są. Bo zobaczcie, trawę wszędzie wyjadły. Trawy nie ma, jest pusto. Idziemy zobaczyć, co gęsi robią. Gęsi nie zaczęły jeszcze nowych jajek składać. Ale ty masz fryzurę. Ale ty masz fryzurę, Elvis. O kurce. No oddam ci ją później, oddam, bo ona jest teraz na stałe zamknięta. Tam jest koszyk włożony z tej strony, żeby nie wyszła. Znaczy, żeby kuna nie weszła do niej. Arciu, zabieramy dzisiaj wszystkim jajka puste. Okej? Trzymaj. Ale nie tam, tylko tutaj. Mysza. Tutaj do tego idziemy. Stasiu, nie atakuj Aresa. A ty się pilnuj. Czekaj, muszę otworzyć. Babcia pewnie tu była rano. Poprosimy jajka. Tyle Arciu zebrał jajek z samego rana. To dużo. No nie dam ci ich nieść, nie dam, ty się nie śmiej. Bo cię zaatakuje Stasiu i będzie po jajkach. Zobacz, jak on wyzywa. O, głową się zahaczyłam znowu. A ty co tak gadasz sama do siebie? Chciałabyś jajka też zjeść? Kokolinko. Proszę, Kokolinko. Ty mi nie kichaj. To jak się zebrały. Co ty znalazłeś, Reksio? Zobacz, jaki ty zdyszany jesteś. Co tam było? On szczeka tutaj na coś. Babcia też słyszała, że on szczeka. Tam, gdzie te opony. Nie wiem, czy tam wszedł kot. Mam nadzieję, że szczura tam nie ma. Co tam jest, Reksiu? Co? Nie widać nic. Chodź, Reksio, chodź. Chodź, nie wolno. Chodź, dzieciok. Nie zatrzymuj się na jedzenie. Dalej, idź, wio. Boże, jaki ten źrebak jest grzeczny. Jaki on jest poukładany. Zdążyłam dać Kokolince jedzenie.
I przyszedł żarłok. Wzięłam ją na słońce, żeby się wygrzała. Dałam jej to lekarstwo. Aż jej się ulewa trochę, jak głowę robi na dół. Ale sama dużo pije, ona wie, że musi dużo pić. No ale dziwne jest, że ona je i pije, nie? Bo jakby coś jej naprawdę było poważnego, no to raczej by nie jadła. A kto to wyszedł? Kto to wyszedł? Jakie chmury ładne są. Myślałam, że będą jakieś walki koni. O, coś się zaczyna. <laughs> Ale mu za chwilę przywali za to skakanie. Położy się? Jeszcze nie wiedziałam, jak się kulał, ale one obydwa lubią błoto. Widziałeś? Nie ma dzisiaj walki koni. Ona chciała się kulać, ale on jej przeszkodził. O, teraz chyba się położy. W najgorsze błoto. Jak go wącha po stópkach. Ona chyba chce go ugryźć. Chce się zemścić za to, że on ją gryzie. Jak się wczuła. <laughs> Co ty mu robisz w stópkę? Ona chce go polizać. Syra ci śmierdzi. No, liżę go. Idziemy do dziecioka, bo te konie nic nie robią. Myślamy, że będą się bawić i gonić. Gdzie masz dziecioka?
Zostawiłam Leghorna na hamaku, mam nadzieję, że nic go nie porwie. Co, dzieciok? Idzie mnie gryźć. Dzieciok idzie mnie gryźć. Co chciałaś? Mam cię drapać? Mam cię drapać? A gdzie? Tu po pleckach? Dobra, Leghorn, starczy tego grzania się, bo ci słońce mózg przegrzeje. Idziemy ją odnieść, nie? Do klatki. Ale nie bujaj jej, Ares. Ona nie chce... O, widzicie, jak ona charczy i kicha i kaszle. Nie wiem, czy to kichanie, czy kaszel jest. Idę ją do klatki zanieść, bo jest za ciepło na słońcu. A Kokolinka jak się bawi. Kokolinko! Kto tak się bawił? No pokaż, jak się bawisz. Pokaż, jak się bawisz. No pokaż. Co chcesz, dzieciok? Co psujesz? No się misiem ostatnio bawiła. Tak, zepsuj, zepsuj to. Chyba mi jakiś robak do ucha wpadł. Trzymaj, koniu. Trzymaj, <laughs> ty nie. Trzymaj, idziemy po jajka, koniu. <laughs> Ares się obraził. Zabrał wiadro. Daj konikowi. Daj. Daj konikowi to wiaderko. Pokaż jeszcze raz. Masz, konik, masz. Chcesz wiaderko? Trzymaj. Trzymaj wiaderko, masz. Trzymaj tu. O. I koń idzie po jajka. <laughs> Idziesz po jajka? Oj, się Ares obrazi na ciebie. Obrazi się na ciebie. Dobra, bo ty zaraz zepsujesz to nogą. Oddawaj. Dobra, idę po te jajka od kaczki, idę je wyrzucić. Znaczy otworzę je, bo to aż tak nie śmierdzą pewnie. Bo zobaczcie, Elvis załamany. On chce swoją kaczkę z powrotem. Widzicie, ona dalej nie siedzi. Ona już wie. Ona stoi zamiast siedzieć. A na pewno nie są przegrzane, bo nie jest aż tak bardzo, bardzo gorąco. Już wypuścić cię? Nie chcesz tu być, prawda? Dobra. Zobaczcie, ile jajek się nie wykluło. Te, które mają takie ciemne plamki, to one na pewno były zepsute. Możesz wyjść, Krysiaczku. Wyciągnąć cię? Chodźcie, wyciągnę. Prawie zrobiła mi kupę na nogi. I ten już ją dorwał. Widzicie, on jest dla niej za ciężki. Dlatego te jajka są bezpłodne, bo on ją przyciska do ziemi i dlatego nic z tego nie ma. Matko, ile on musiał na to czekać. Dobra, nie przeszkadzam wam. Radźcie sobie. Dobra, idziemy je tutaj otworzyć. Gdzieś. Z boku.
Ale ja się boję, że one będą tak śmierdziały. Trochę się boję je otworzyć, ale te od gęsi bardziej się boję. Nasze narzędzia to taka kostka i patyk. Arciu, jak będzie śmierdziało, to uciekaj, dobra? Nie patrz na nic, tylko uciekaj. Zatkałam nos i najpierw zbiłam wszystkie i dwa wybuchły. I dwa są takie ciemne w środku strasznie, ale jeszcze nic nie czuję. Bo zatkałam nos i uciekłam. Dobra, idę je rozgrzebać. Jedno otworzyłam, to było puste. Śmierdzi czy nie śmierdzi, Ares? Dobra, nie śmierdzi chyba. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo mam koszulkę na nosie, ale zobaczcie, z tego <laughs> zrobiła się jajecznica. <laughs> Widzicie to? Ale są puste w środku. To jest takie ciemne. Na 12 jajek jeden pisklak niewykluty, pełnowymiarowy, tylko nie wchłonął żółtka. Tak jakby 2 dni miał do wyklucia i umarł. Nie podchodź do mnie, myszko, bo ja Leghorna trzymałam na rękach, żebyś się nie zaraziła. Dobra, idę od niej, bo ona do mnie podchodzi. Gdzie masz piłkę? Masz piłeczkę gdzieś tu? Chodź, pójdziemy po piłkę. Czy wy jesteście grzeczni? <laughs> Trzymał w pysku lucernę, ona mu wyrwała i wyrzuciła na ziemię. <laughs> To było chamstwo w czystej postaci. No bierz tą piłkę, idziemy. Nawet chyba Reksio idzie. Kokolinka nie idzie. Kokolinka, trzymaj się ode mnie z daleka, bo zachorujesz. Reksiu! A co cię tak natchnęło, żeby iść na pole? Zapomnieliśmy wiaderka wziąć, dopiero widzę. Mam nadzieję, że Rex się nie wykula w tych zgniłych jajkach. Samochód jechał, musieliśmy się cofnąć z pola, bo Rex jest nieobliczalny, czasami się pod samochody rzuca. O, jajka. A co tu się stało? Czemu tam jest pęknięte? Patrz, Arciu, są jajka. Ale my zabieramy tej kurze. Ja już wiem, co dzisiaj tak śmierdzi w tym kurniku, bo zbiły jedno gęsie jajko. 4 są. A nie, tu jest. Nie, ile było? Czy 6 było? Ile było? O fuj, jak tu śmierdzi. Nie, ja nie chcę ich zbijać, wyrzucę je na pole. Piłkę weź, Arciu. Pozostanie w kurniku. Nie, nie mogę, fuj. Zobacz, jak śmierdzi. Śmierdzi, nie? Ale to już nie takim zbukiem, tylko nie wiem, takim kwaśnym czymś. Na co wy się czaicie, kury? Czaiły się na te jajka, widziałaś? Fuj, nie mogę. Idę te kurze jajka wyrzucić, które tam leżały. Pewnie przesiąkły tym smrodem. Co chcesz, koniu? Nie mam nic w wiaderku dla ciebie. Ty tu mi za dużo nie kokaj, zabieram to wszystko. Łącznie z tą słomą. Ble, <coughs> nie mogę. Słuchaj, kura, tu jedna wielka zaraza jest. Więcej nie wpadaj na takie pomysły, żeby siedzieć na jajkach. Dobra? Idź już odpocznij.
Irek, grzeczny jesteś? Dobrze się zachowujesz? Czy ten Irek dobrze was traktuje? Na razie żadna na zawał nie padła przez Irka. Babcia zrobiła sobie imprezę w domu, puściła muzykę na maksa. A mi aż się w głowie kręci od tego smrodu, idę się umyć. Po tej kurze chorej i po tych jajkach wszystkich. Dzieciok, co ty tam robisz? Dzieciok coś broi. Dzieciok! Ty, ale kablami to ty się nie baw. Czym się bawi mały źrebaczek? Co miała w pysku? <laughs> Dobrze, że to nie jest nigdzie podłączone. Widzicie, jak takiego małego źrebaka trzeba pilnować? Jak dziecko. Dobra, Arciu, chodź, zrobisz papa? Chodź, zrobisz papa, bo ja muszę się umyć. No zrób papa. No zrób papa, bo mi ucha gryzie. Szybko. Porządniej. Okej.